I pora zamknąć, moi drodzy, literę N. Tak, nie mam wiele. Widzicie, że zbieram płyty naprawdę wybiórczo z racji dość dużej kolekcji, którą posiadam. Moi drodzy, już wiele razy wspominałem w tej serii o Dieterze Bole-, Dieterze Bohlenie. E, nawet dzisiaj, kiedy robiłem odcinek na temat zespołu Modern Talking. No i tutaj też trzeba wspomnieć, dlatego że po odejściu z zespołu Smokie, Chris Norman postanowił e, rozpocząć karierę solową. Notabene bohater sto czterdziestego ósmego odcinka mojej serii. W związku z tym e, największy sukces odniosła jego druga solowa płyta Some Hearts Are Diamonds z roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego. Dlaczego wspominam o Dieterze Bohlenie? Dlatego, że na dziesięć kompozycji znajdujących się na tej płycie siedem skomponował właśnie lider zespołu Modern Talking. Tak wyglądał Chris Norman w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym. Płytę wydała Hansa, numer katalogowy dwieście dziewięć sześćset trzydzieści. No i tutaj mamy największe klasyki, jeżeli chodzi o kompozycję Dietera Bohlena dla Chrisa Normana. Some Hearts Are Diamonds, Hunters of the Night, e, e, Midnight Lady, czy Till the Night We'll Meet Again. Kapitalna płyta. Kapitalna płyta. Ja ją bardzo lubię i powiem szczerze, że często do niej wracam. Wydanie Hansa. Tutaj adres i nalepka z imieniem, nazwiskiem poprzedniego właściciela. W Niemczech to jest bardzo częsty i głupi, mam nadzieję, myślę, przypadek, bo albo na okładkach, albo na labelach po prostu yy, yy, przyklejają swoje adresy zamieszkania Niemcy. Yy, S dwieście siedem dziewięćset dziewiętnaście. Płyta wydana w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym. Natomiast kolejny album od Chrisa Normana, który posiadam, to jest wydanie kupione przeze mnie przez pomyłkę, dlatego że myślałem, że jest to oryginał, natomiast okazał się to bułgarski Balkanton. Płyta Different Shades. No niestety, tutaj trzeba wyróżnić znacznie mniej przebojów, ale na pewno Sarah, na pewno Woman in Love i A Bridge at Midnight. Eee, moi drodzy, ta płyta zdecydowanie nie jest już tak udana jak płyta Some Hearts Are Diamonds. Ukazała się w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym również nakładem Hansy, więc przynajmniej wiem, czego szukać. A w środku po prostu klasyczny bułgarski Balkanton. Jest to chyba jedyny album, który mam na tak zwanym Balkantonie.
I płyta Chrisa Normana, moi drodzy, która ukazała się w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym. To jest kolejny temat, który posiadam, jeżeli chodzi o solowe płyty lidera zespołu Smokie. Płyta Break the Ice. E, tutaj takie klasyki jak Hearts on Fire, One Last Kiss, e, czy, e, Back Again. Tak ona wygląda. I tutaj mamy ponownie, zdaje się, Hanzę, dlatego że tą płytę już kupiłem tutaj na miejscu. Rozerwana deczko, oryginalna koperta wewnętrzna. Troszeczkę zmaltretowana, bym powiedział. I to też nie jest um, Hanza, tylko tym razem jest to Polydor. osiemset czterdzieści jeden trzysta trzydzieści sześć kreska jeden, osiemdziesiąty dziewiąty rok, to numer katalogowy i rok wydania tego albumu. A zatem, moi drodzy, <clears throat> wkładeczka, no i okładka, która również wymaga delikatnego podklejenia. To znaczy trzyma się, natomiast jest tutaj rancik, który trzeba będzie podkleić. No i cóż mi pozostaje? Wgrywam te odcinki, moi drodzy, i przechodzimy do litery O.